Cześć, wiem, że podobają Ci się moje włosy, może też coś więcej, ale dziś jest coś ważniejszego. W tym odcinku SmartLife Kacper opowie Ci o narzędziach przyszłości.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife.
Fala morska to przeszłość, a przyszłość to fala technologiczna z nowym trendem. Sztuczna inteligencja na wyciągnięcie ręki. Subskrybuj i używaj sztucznej inteligencji.
Dzień dobry, dzień dobry. Wstęp, który widziałeś przed chwilą, jest zrobiony w całości przez sztuczną inteligencję i dziś pokażę Ci zarówno jak robię grafiki w taki sposób, jak i w jaki sposób robię filmy. Może robię filmy, to jest za dużo powiedziane, czy grafiki, bo na co dzień nie mam czasu, żeby to robić, natomiast zgłębiam technologię AI, ponieważ szczerze wierzę, właściwie jestem prawie że przekonany, że to totalnie zmieni życie i pracę całego świata. I mimo że na co dzień prowadzę 4 firmy i że dużo osób wokół ma co robić u nas, to naprawdę siedzę i bawię się jak małe dziecko tymi wszystkimi opcjami, inteligencjami, bo jest ich sporo. To nie jest tak, że jedna firma to wymyśliła, że tylko jest sobie OpenAI i to wszystko. Dzisiaj pogadamy o kilku różnych opcjach. Jeżeli jeszcze się nie znamy, jeżeli nie znasz mojego kanału, to ja nazywam się Kacper Bisanz i ten kanał jest o takim mądrym, sprytnym życiu, głównie o biznesie, zarabianiu pieniędzy, a teraz mamy taką serię właśnie o tym, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję. Zrobimy jeszcze jeden odcinek, gdzie będą odpowiedzi na pytania, których jest już całkiem sporo pod filmami, także jak masz pytania, to zapodaj je właśnie pod tym filmem. Będziemy mówić o prawach autorskich na pewno za tydzień. Będziemy mówić jeszcze, w jaki sposób można, tam gdzie te prawa obowiązują, jak to można rozwiązać i jak sobie z tym poradzić, także będzie, myślę, ciekawy odcinek. A teraz już do rzeczy. Zdjęcie, które widzisz, właściwie zdjęcia, które widzisz przed sobą, to jest koncepcja AI na przerobienie mojego zdjęcia. Po lewej stronie jest moje zdjęcie, a potem jest w takiej wersji troszeczkę bardziej i tłuściutkiej, i wyższej, i szczuplejszej. I właśnie tak AI przerobiło. W jaki sposób? Możesz sobie wejść na labs.openai.com i tam się zarejestrować, albo pisać w Google DALL-E, czyli DAL przez 2L, kreseczka albo spacja E i znaleźć sobie tą stronę. Tutaj się rejestrujesz za pomocą na przykład Gmaila i już po chwili dosłownie możesz sobie takie obrazy przerabiać lub generować. Co ciekawe, to zwróć uwagę, że Tutaj na każdym zdjęciu mam inaczej kołnierzyk, inaczej koszulę, bo na przykład na tej pierwszej propozycji jest ona z guzikiem, później tych guzików już nie ma. Są różne odcienie, bardziej wpadające w granat kamizelki, bardziej wpadające w czerń, także jest to ciekawe. Nawet okulary mi się zmieniają w trakcie, więc tak AI sobie tutaj ze mną poradziła. Ja wygenerowałem ponad 100 tych obrazków różnych, także szybko je przelecimy, zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, a potem wygeneruję jeszcze na żywo kilka, bo sam jestem ciekaw, co można zrobić z mniej lub bardziej znanymi zdjęciami. Także tak. Tutaj wpisałem, bo DALL-E nie rozumie polskiego języka jeszcze, więc wpisałem sobie book, 48 godzina doba w cudzysłowie, on the Caribbean Beach. Także byłem ciekaw, czy na karaibskiej plaży będzie można wygenerować okładkę do książki, którą mamy w wydawnictwie Expertia, 48 godzin doba, ale niestety dalej te generatory nie radzą sobie z tekstem. Myślę, że jest to celowe, no bo co za problem było tutaj faktycznie dać w cudzysłowie tą nazwę, ale jak widać ogólnie zarys zrozumiał i wygenerował, bo zarówno możesz wpisywać dowolną rzecz, jak i uploadować obrazki. Za chwilę pokażę to w praktyce, ale jak widać całkiem nieźle sobie poradził z tym zadaniem, pomijając tekst. Tutaj jest ciekawe, pisałem, żeby dał polskiego aktora Krzysztofa Ibisza na tle, właściwie w różowym budynku. No i tak wygląda Krzysztof Ibisz według tej sztucznej inteligencji. Co ważne, to pierwsza i trzecia twarz wyglądają tak dziwnie, jakiś taki zes, coś nie tak, ale ta druga już wygląda całkiem nieźle, a pamiętajmy, że taka twarz nie istnieje. To sztuczna inteligencja wyrenderowała, stworzyła na potrzeby mojego zapytania, mojej prośby. Także jest to niesamowite, że całkiem realna twarz tutaj jest. Co dalej? Myślałem, że może Davida Beckhama wygeneruję, no bo Beckham jest bardziej w Google rozpoznawalny może niż Ibisz, czy w zasobach amerykańskich, czy angielskich, no ale nie. David Beckham w maluchu wygląda, no ten drugi może coś ma z Beckhama, ale też już no nie przywiązywałbym się za bardzo do tego, ale maluch ewidentnie jest. I co jest ciekawe, te maluchy to nie jest tak, że sztuczna inteligencja wlepia wyrenderowaną twarz do malucha, tylko ona tworzy tego malucha od zera na podstawie wielu zdjęć maluchów. Dobra, co my dalej mamy? Watchband IWC in the future. IWC to jest taka szwajcarska firma zegarków. Byłem ciekaw, czy on zrozumie konkretną nazwę. Chyba nie zrozumiał, bo te zegarki są bardziej takie sportowe niż eleganckie. Ale jakbyście chcieli wiedzieć, to tak wygląda przyszłość zegarków.
Lecimy dalej. Logo Invest Company. Byłem ciekawy, czy poradzi sobie z fajnym logiem. No i się zawiodłem, no bo te loga wyglądają strasznie. Nie wyglądają ciekawie, nie zachęcają. I myślałem, że po prostu sobie nie radzi te narzędzie z logami. Ale się dziwiłem, bo jak już poprosiłem o psiego fryzjera, no to kiedy pisałem logo for the Dog Barber Company, to już całkiem nieźle, nie? W sensie te drugie, te czwarte jest może trochę nieprzyjemne, bo pies się nie uśmiecha, ale jakby wziął to jakiś grafik i przerobił, to myślę, że jest jakiś potencjał. Jakby tutaj jeszcze dalej powpisywać coś. A spróbujmy jeszcze raz wygenerować. Ciekawe, czy jak po prostu dam generate, to czy wygeneruje nam na nowo inne loga. Jest duża szansa, że... Znaczy na pewno wygeneruje coś nowego, ale czy coś będzie fajnego. O! Mamy już psa uśmiechniętego, mamy już nawet dwa psy. No coś tutaj jest na rzeczy. Myślę, że by się dłużej pobawić, to coś fajnego taki generator nam zaproponuje. Także spokojnie można tego używać do robienia na przykład właśnie logo, czy choćby do jakiejś inspiracji, do punktu wyjścia. Czyli jest jakaś baza i potem już żywy człowiek to przerobi pod nasze potrzeby. Dobra, Green Horse with Porsche 911. To wpisałem. No i zielonego konia nie uświadczymy na trzech zdjęciach, ale na jednym jest ten zielony koń. AI założyło, że ja też chcę mieć zielone Porsche. No akurat nie chcę, chociaż nie wygląda źle. I o ile pierwsze, drugie i czwarte wygląda nieźle, w sensie, że to i tak wygenerowało od zera, wygenerowała sztuczna inteligencja, to drugie ma takie dziwne lampy trochę. Coś nie takie z tymi lampami, więc widać, że on to po prostu tworzy. Na podstawie pewnie tysięcy zdjęć Porsche on tworzy to od zera. Przez to te lampy są takie trochę karkołomne, ale jednak stworzył. Ale jednak stworzył, także jestem pod wrażeniem, jak podobne te auta są do Porszaków faktycznie. Ale nie odpuszczałem z tymi Porszakami, ja lubię ten model, więc nie odpuszczałem. I poprosiłem, żeby zrobił Porsche 911 w stylu Van Gogha. No i to, no przyznam szczerze, że to jest po prostu majstersztyk. To jest naprawdę niesamowite, jak ładne to jest, jak ciekawe, jak podobne do Van Gogha. Gdzieś mi tutaj telefon. Proszę bardzo. Dobra. Także wygląda to całkiem sympatycznie. Idąc za ciosem, poprosiłem, żeby wygenerował mi Porsche 911 w stylu witrażowym. I no o ile te pierwsze, drugie, czwarte jest to ciekawe, kolorowe, to może jest mało witrażowe, to już te trzecie jest całkiem nieźle. Wygląda faktycznie jak witraż i pewnie gdybym wygenerował to ponownie, co teraz nawet zrobię, to da mi inne ciekawe propozycje. A ja w międzyczasie pokażę, co tutaj jeszcze mamy ciekawego. Byłem ciekaw, jak będzie wyglądać Porsche za kilkadziesiąt lat, za kilka lat właściwie, za 7, ale nie ma modelu 2030.
Kolor Miami Blue też tak nie wygląda, czyli on jeszcze nie rozumie aż tak konkretnych rzeczy jak nazwa koloru. No, to byłoby dziwne, ale zaryzykowałem, jednak tego zrozumiał blue, ale nie Miami Blue. I teraz przejdziemy sobie powoli do... O, tutaj mamy jeszcze te witraże. No, ciekawe to jest, ciekawe. Można również wgrywać zdjęcia, co widziałeś na początku na przykładzie moim. I wgrałem na przykład zdjęcia słoika naszego produktu. Słoik krem do twarzy Slavia, ten pierwszy. A to są naturalne wegańskie kosmetyki, które produkujemy. No i tutaj takie mam propozycje. To jest ciekawe, bo myślę, że często ta sztuczna inteligencja pozwoli nam się zainspirować. Na przykład ten czwarty słoik jest już ciekawy. Na dole drewno, u góry drewno. No jest to troszkę inna koncepcja. Albo na przykład tutaj ten drugi słoik, na dole ma jakieś takie, powiedzmy, aluminium. Potem jest obwoluta i dopiero potem nakrętka drewniana. No gdybym szukał koncepcji na nowe opakowanie, to być może byłby jakiś pomysł, żeby to po prostu w ten sposób zrobić. I wgrałem też zdjęcie wygenerowane wcześniej przez inne narzędzie, o którym mówiłem tydzień temu. To jest miś ekspertuś według sztucznej inteligencji. No i co? No i to są cztery propozycje tego narzędzia, jak taki miś może wyglądać w, nazwijmy to, graficznej parafrazie. Całkiem, całkiem ciekawe to jest i zwróć uwagę, że też zawsze ma coś w ręku. Także jest to ciekawe. A tutaj wgrałem sobie zdjęcie z moimi wspólnikami, Maciej Wieczorek, Hubert Sebesta i Klaudia Sebesta. Mieliśmy stanowisko Slavii na naszym evencie. No i staliśmy sobie tutaj ładnie w garniturach, marynarkach. No i to są propozycje <laughs> sztucznej inteligencji. No te twarze, jakby to powiedzieć, mogłyby być lepsze, ale zobacz, jest coś z S i V i A, czyli takie Slavia, ale nie do końca. Tutaj jakieś dziwne, dziwne produkty. No ale wszystko jest w podobnym klimacie. Bardzo wyczaił, że to jest taki klimat, nazwijmy to eventowy i dał to jakieś produkty losowe. No wygląda to strasznie, można powiedzieć, ale starała się ta inteligencja, starała się inteligencja, także zaliczyć nie można, ale doceniamy starania. Tutaj na przykład już jednej osoby zabrakło w tej interpretacji, także tak to wygląda. No dobra. Poprosiłem też o tatuaż z Porsche 19, ale tutaj totalnie się nie zrozumieliśmy. Pewnie gdybym napisał tattoo on the skin na przykład, to może byłoby coś lepiej. Logo Porsche też jest przerobione, ale to jest raczej logiczne, bo podejrzewam, że program jest tak stworzony, żeby te loga właśnie nie, żeby nie tworzyć czegoś z logo, żeby praw autorskich nie łamać. Także tak to wygląda.
A teraz będziemy sobie wgrywać zdjęcia. Dama z łasiczką idzie sobie na pierwszy ogień. No i teraz nam będzie generowało warianty damy z łasiczki na podstawie tego oryginalnego obrazu. Jak widzisz, trwa to około 20 sekund może. Pewnie czasem potrzebuję więcej. Jeżeli na przykład wpiszesz więcej słów, dasz coś skomplikowanego, no to będzie trochę dłużej trwało, w innym przypadku trochę krócej. Ja już też wrzucę od razu też inne obrazki do generowania, żebyśmy od razu to zobaczyli. Na przykład dom z papieru, proszę bardzo. Cyk, niech już generuje. A tu zobaczmy sobie, jak dama z łasiczką wygląda. No, są jakieś zwierzaki, tu jakiś baranek, tu jakiś ptakoowca chyba. Tutaj też nie wiadomo co. <laughs> Tu też. A sobie to powiększę. Co to jest? Co on ma na... Co to coś ma na głowie? Nie wiem. Ta chyba oryginalna postać była trochę bardziej urodziwa. No jest to ciekawe, ale klimat jest zachowany. To jest ciekawe, że zwróć uwagę, że kolory są naprawdę zachowane i nikt nie ma wątpliwości, czym to jest inspirowane. Jest to niesamowite. Zobaczmy teraz, o, właśnie nam się tutaj generuje kolejna rzecz. Tutaj mam zdjęcie z balu charytatywnego, Rafał Brzoska, Omena Męzach, moja żona. Proszę bardzo, ja w jakimś smokingu tutaj się wygłupiałem. Zobaczmy teraz, co tu się wydarzy. Aż się boję. Mam nadzieję, że mnie za to Rafałowie, że tak powiem, nie zabiją. O, a teraz dom z papieru. Fajne to jest. O ile ciekawe jest to, bo maski są przecież tworem artystycznym, nazwijmy to, a te propozycje są bardziej ludzkie, powiedziałbym. Dalej jest to w stylu domu z papieru, ale takie trochę sympatyczniejsze. Niezłe. No i warto zwrócić uwagę znowu, że tutaj są troszkę inne te zamki, trochę inne te plecaki. Raz zamek jest biały, raz czarny. No, takie widać, że ta sztuczna inteligencja kombinuje w różny sposób. Nawet tło tutaj jest troszkę inne. Dobrze. Tutaj nam kończy generować kolejne, a ja tutaj wrzucę zdjęcie z dwoma koksami. No tutaj jestem bardzo ciekaw, co <laughs> zaproponuje sztuczna inteligencja. No i co? Oczywiście jak była dama z łasiczką, to i Mona Lisa, tylko że tutaj mamy tylko kwadrat dostępny. No, będzie bez twarzy, zobaczymy. Ustalamy tak i generujemy warianty.
Mam tutaj też zdjęcie z żoną i psem. Czytamy razem książki, zobaczymy, co na to sztuczna inteligencja. Zdjęcie słoika naszego produktu, krem z witaminą C. Też jestem ciekaw, co tu się wydarzy, szczególnie, że zobaczcie, to jest takie zdjęcie nieoczywiste, artystyczne, więc nie ma takiego drugiego zdjęcia podobnego pewnie w necie. No i tutaj podobnie nasze produkty na tle drewna, też taka dosyć duża abstrakcja. Jestem ciekaw, co nam wygeneruje. I za chwilę będziemy przechodzić już do wideo, tego, co widziałeś na początku. Dobrze, co my tu mamy? <laughs> No cóż, świt żywych trupów spokojnie mógłby tutaj być. Niesamowite to jest. No widać, z ludźmi sobie jeszcze radzi tak średnio. Czyli z twarzami sobie radzi nieźle, poszczególnymi, ale widzę, że jak ma robić tak, coś przerabiać, to jest to co najmniej dziwne. Bardzo się nam zmieniły tutaj stroje od tego, co było na początku. Czyli widać, że on rozumie, że są stroje, rozumie wariacje, rozumie nawet, jak mają grać klapy, poszetka, ale tych twarzy nie rozumie. Dobra, wyłączę, bo to straszne jest. Zobaczmy, co tutaj dalej nam się generuje. Ok, dwa koksy i ja. Proszę bardzo, jakieś auta. <laughs> Nieźle, nieźle. No, czyli do twarzy, do postaci to się nam nie nadaje, ale znowu, być może ktoś potrzebuje czegoś takiego, żeby sobie później to w jakiś sposób przerobić. No jest to straszne. Dobrze, czyli na tym etapie jest to straszne, ale myślę, że dajmy rok, dwa i będzie wyglądało to bardzo ciekawie. Tu mamy Monalizę i Mona Lisa, no też urodziwa jest mniej, ale już przynajmniej nie jest taka straszna jak te twarze z wgranych zdjęć. I ewidentnie klimatycznie jest podobnie. Ciekawe są widoczki za nią. One są naprawdę fajnie zrobione. W sensie to wygląda jak obraz i no, nie można się do niczego przyczepić. Wygląda to naprawdę fajnie, artystycznie. No, ciekawe. Dobra. Tutaj jeszcze się nie generuje. Tu się właśnie wygeneruje. I tutaj jeszcze tak. Wow. Czyli sztuczna inteligencja zrozumiała, że generuje coś z pomarańczą, chociaż ta pomarańcza jest taka trochę pomarańcza, ale trochę łosoś i to taki bardziej wegański. Swoją drogą jest wegański łosoś zrobiony na drukarce 3D. Ciekawa sprawa. Jest zdrowszy niż się wydaje na pierwszy rzut ucha. No, ale jest to ciekawe. I tak naprawdę to mając takie narzędzie można generować sobie na fajnych tłach, a potem ktoś może przerabiać i wstawiać ten właściwy produkt, czyli tą naszą Slawię. Więc ciekawie. No i dobra, i zobaczymy, co tutaj mamy w propozycji.
Tak wygląda oryginał. Czytamy sobie książkę z psem. I co ciekawe, to jest bardzo ciekawe, bo tego psa to prawie nie widać. Ten pies patrzy w dół. Ciężko zrozumieć, że to jest pies, ale AI zrozumiało, że to jest pies. <laughs> To znaczy, zrozumiało, że jest coś futrzanego. <laughs> No więc tak wyglądają propozycje. O, ale tutaj nawet jest pies, powiedzmy. Także tak wyglądają <laughs> propozycje przerobionego. Dobra, i ostatnia rzecz. Słoiki Slavii. Tak wygląda oryginał. Proszę bardzo. Zrozumiało, że grawer jest drzewem. Że są jakieś właśnie słoiki z czymś. I takie propozycje tutaj są dla nas. No, ciekawe, ciekawe. Dobrze, więc narzędzie ciekawe. Polecam sobie sprawdzić. Rejestracja jest bardzo prosta. Wiem, że parę osób miało problem z Midjourney. Być może o tym powiem w kolejnym tygodniu, jak do tego podejść, bo nie chcę tutaj marnować czasu na sprawy techniczne. Chciałem tylko pokazać, jakie są narzędzia, jak te narzędzia można wykorzystywać. Możesz tutaj wpisać dowolny tekst lub wgrać zdjęcie. Zdjęcie się wgrywa tutaj upload. Tutaj się klika na to, albo tutaj wpisujemy sobie dowolną frazę, tylko że po angielsku. Myślę, że niebawem to będzie płatne, na razie jest darmowe. Tutaj są inne wygenerowane obrazy, także można sobie to oglądać. Fajne, fajne, fajne i myślę, że będzie coraz ciekawsze. Dobrze, zobaczmy w takim razie, jak stworzone zostały te intro. Jest sobie narzędzie wit.io, wet.io przez 2e, tutaj u góry widzisz adres. No i co? I tutaj możesz sobie wybrać na początku sobie stokową grafikę. Ja wziąłem pierwszą z brzegu, czyli te fale. Napisałem jakiś tekst o falach. Co ciekawe, tekst może też napisać sztuczna inteligencja oczywiście, natomiast odpuściłem, żeby to miało jakikolwiek tam sens. Wybierasz sobie wideo w tle, następnie wybierasz sobie audio. Możesz albo sobie coś nagrać, albo napisać tekst. Piszę sobie tekst, na przykład kocham jeść masło orzechowe. I teraz jeżeli zostawimy to jak jest, to nie będzie to brzmiało dobrze. Dlaczego?
Kocham jeść masło orzeszowe.
Dlatego właśnie, że to jest Jenny ze Stanów, więc musimy sobie tutaj wpisać Polish i mamy tak, mamy Marek, zobaczmy jak Marek ogarnie masło.
Kocham jeść masło orzechowe.
No i Marek już brzmi dobrze. Agnieszka, z którą miałeś do czynienia na początku filmu,
Kocham jeść masło orzechowe.
I Zofia, no Zofii nie jestem tutaj fanem, ale też
Kocham jeść masło orzechowe.
no właśnie. Więc możesz dać tekst, dać add to project i na linii czasu tutaj, jak widzisz, jest audio fala morska to przeszłość, a przyszłość to fala technologiczna. Możesz sobie takie tutaj hasło wlepić i one będzie na takim timeline'ie pod filmem. Podobnie jest z innymi tekstami. Tutaj mam tekst, można animacyjne takie teksty. Klikasz, wpisujesz sobie tutaj na dole te hasła i nagle tworzy się film, tak jak widziałeś na początku. Możemy go sobie zobaczyć. O, to jest początek wycięty, ale...
Fala morska to przeszłość, a przyszłość to fala technologiczna z nowym trendem. Sztuczna inteligencja na wyciągnięcie ręki.
No i teraz wlatują te napisy.
Subskrybuj i używaj.
Także tak to wygląda. No ja na co dzień <laughs> nie jestem gościem, który tworzy tego typu rzeczy, więc nawet nie bawiłem się za bardzo tym. Są jakieś filtry. Możesz sobie jeszcze zrobić jakieś emotikony, jakieś elementy dodatkowe, to umieścić w jakimś tam szablonie, na przykład. A tego nie chciałem. Masz tutaj wiele, wiele możliwości, to już każdy z nich sobie rozklika samodzielnie, pokazuję tylko, jaka jest możliwość. Myślę, że jest to ciekawe. I narzędzie inne to jest did.com, u góry jest adres. Wybierasz sobie prezentera. Ja tu miałem wcześniej już też Agnieszkę. To jest ciekawe, że te narzędzie wykorzystuje te same głosy. Znowu jest Agnieszka, no i Agnieszka może powiedzieć, co tam, jak tam.
Co tam, jak tam?
Można by było wybrać takiego prezentera, takiego, jest ich trochę. I wybierasz sobie tło, proszę bardzo, wybierasz sobie prezentera, wybierasz sobie głos, wybierasz sobie język i masz normalnego prezentera. Tutaj w wersji darmowej jest 20 filmów do wygenerowania. Później ona jest płatna, także i to nawet nie mało powiedziałbym, bo żeby mieć 65 minut generowanych filmów miesięcznie, płacisz $300. No ale na przykład jak ktoś potrzebuje raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu zrobić po parę minut, to tylko 6 dolców, także myślę, że nie jest źle. Chociaż Tutaj widzę, że są watermarki, czyli znaki wodne. Trzeba by zobaczyć, bo w tym moim oczywiście było, bo to jest wersja darmowa, więc był znak wodny, ale tutaj jest AI watermark, nie bardzo wiem, jak to mam rozumieć. No trzeba przetestować. W każdym razie ja bym się w ogóle do tych cen nie przywiązywał i nie przywiązywałbym się również do tych możliwości, bo to jest początek, to wszystko jest nowość, także ja myślę, że za rok, dwa, trzy ten świat AI będzie wyglądał zupełnie inaczej, będzie też tańszy, bardziej dostępny, ale już dzisiaj możesz z niego korzystać i już dzisiaj możesz się tym bawić. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeżeli masz pytania, to zadaj pod filmem, bo planuję jeszcze minimum jeden film o sztucznej inteligencji. Później wracamy do tematów zarabiania. Na przykład mam w planach film o tym, kto może założyć firmę i dlaczego nawet ostatnio czytałem historię o kobiecie, która ma zespół Downa i założyła firmę zresztą z dużym sukcesem, także ta historia będzie niebawem też na kanale. Natomiast dziś tak bardzo technicznie, technologicznie, mam nadzieję, że ten film dla Ciebie był atrakcyjny. Daj proszę feedback w komentarzu i widzimy się w kolejny wtorek o 20. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.